Walentynkowa promocja w sklepach Jubiler Monika. Biżuteria złota i srebrna o połowę taniej. Obrączki ślubne z trzydziestoprocentowym rabatem. Parę obrączek kupisz już za pięćset dziewięćdziesiąt złotych. W dodatku dla panny młodej złoty wisiorek gratis. Przyjmujemy zamówienia na biżuterię Pandora. Kupując dwa produkty, trzeci dostajesz za darmo. Jubiler Monika, Galeria Carrefour Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Bogata oferta węgla luzem i w workach z polskich kopalń. Jesteśmy autoryzowanym sprzedawcą Polskiej Grupy Górniczej. Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Wiosenna promocja na napełnianie i serwisowanie klimatyzacji samochodowej. W warsztacie samochodowym Klimaszewscy przy ulicy Obozowej dwa nabijanie klimatyzacji wykonujemy już od stu złotych, a czyszczenie i ozonowanie instalacji dokonujemy gratis. Zakład serwisuje i napełnia klimatyzację w autach osobowych, dostawczych i ciężarowych. Warsztat zajmuje się też mechaniką samochodową, elektryką, praniem tapicerki, wymianą opon. Znajdziesz nas przy Obozowej dwa. Zadzwoń i umów się na wizytę. pięćset siedemdziesiąt siedem trzysta sześć sto jeden.
Okropni kierowcy. Przyspieszy jak wariat i ma go w nosie tego człowieka.
Daleko jest, zdążę.
Na pewno mnie widzi. Zaraz zwolni.
Jeżdżą jak idioci. Nikt się nie zatrzyma.
Jestem na pasach, mam pierwszeństwo.
Przecież musi mnie przepuścić.
A co jeśli się mylisz? Twoje życie jest ważniejsze od pierwszeństwa. Kierowca ryzykuje mandatem, może więzieniem. Ty ryzykujesz własnym życiem. Zatrzymaj się. Nie idź o krok za daleko. Nie wchodź na pasy, jeśli nie masz pewności, że żywy z nich zejdziesz.
Agnieszka Walczak, dzień dobry, czas na magazyn miejski. Sprawdźmy, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Podwójny rocznik szykuje się do rekrutacji. Miasto zapewnia miejsca starczy dla wszystkich.
Sześć szkół. W każdej szkole uczeń będzie mógł wybrać maksymalną ilość oddziałów, czy tak zwanych preferencji.
Obywatelskie zatrzymanie pijanego kierowcy. Na te medale pracowali pół wieku.
To jest ponad osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt nocy i dni. Wspólnych nocy i dni.
Piorun jak piorun, ale, ale na pewno chwila, w której się utkwiła, pamięta i, i to chyba trwa. Także myślimy, że ta pięćdziesiątka to nie koniec.
Zapraszam na szczegóły. Uczniowie, których w tym roku czeka wybór szkoły średniej, mogą spać spokojnie. Miejsca starczy dla każdego, chociaż nie ma gwarancji, że absolwenci gimnazjów i podstawówek dostaną się do wymarzonej placówki. Ze względu na podwójny rocznik zwiększyły się możliwości wyboru szkół i liczby klas. Tegorocznej rekrutacji bali się uczniowie i samorządy, wszystko przez kumulację dwóch roczników.
Mówimy tutaj o uczniach klas ósmych i oczywiście trzeciego gimnazjum, które tak naprawdę w związku z tą reformą oświaty jest wygaszane, więc stąd powstał niewątpliwie duży problem.
Jedni drudzy kończą jeden etap edukacji i zaczynają kolejny, niby na tym samym poziomie. Jednak reforma sprawiła, że tak naprawdę w szkołach średnich pojawią się młodzi ludzie z różną wiedzą.
To są zupełnie dwa różne roczniki, dwie różne podstawy programowe. Oni będą w tych samych szkołach spotykać się na przerwach, ale nic więcej. Nawet W F u nie będą mieli wspólnego, czy, czy jakichś innych nawet spoza ramówki zajęć. No po prostu nie mogą się spotkać na żadnych zajęciach.
I nie spotkają, będą chodzić do tych samych szkół, ale tę ofertę i plan zajęć dostosowały do różnic między programem absolwentów gimnazjów i podstawówek. Słowem kluczem w tym wszystkim jest symetria, czyli w każdej szkole na absolwentów gimnazjów i podstawówek będzie czekać taka sama liczba oddziałów. W sumie miasto przygotowało trzy tysiące osiemset miejsc. Większość, pięćdziesiąt jeden procent, wybierze licea ogólnokształcące, trzydzieści sześć procent technika, a pozostali szkoły zawodowe. Tak duża liczba uczniów sprawi, że część szkół zwiększy liczbę klas i organizuje spotkania dla rodziców. Kopernik zaprasza piątego marca o siedemnastej.
W tym roku przyjmiemy sześć klas po szkole podstawowej i sześć klas po szkole gimnazjalnej, czyli de facto około stu dwudziestu uczniów więcej, bo cztery klasy łącznie więcej. No i jest to nie lada wyzwanie, ale jesteśmy dobrej myśli, ponieważ przygotowywaliśmy się do tej reformy już od dawna i w związku z tym, żeby uniknąć dwuzmianowości, bo myślę, że Że to jest także jeden z problemów, który, który grozi szkołom ponadgimnazjalnym, czy, czy już teraz ponadpodstawowym. Adoptujemy pomieszczenia gospodarcze na trzy pełne sale lekcyjne.
Jednak w części szkół nauka będzie odbywać się na dwie zmiany, maksymalnie do godziny osiemnastej. Żeby zwiększyć szanse dostania się do wymarzonej szkoły, w tym roku uczniowie mają większy wybór placówek, do których mogą aplikować. Do tej pory mogli składać papiery do trzech.
Sześć szkół. W każdej szkole uczeń będzie mógł wybrać maksymalną ilość oddziałów, czy tak zwanych preferencji. Jeżeli jakaś szkoła oferuje sześć, załóżmy, że średnio pięć, sześć, więc sześć razy pięć to jest trzydzieści. Więc uczeń będzie mógł około trzydziestu e, swoich, my nazywamy to słowo preferencja. Ale preferencja to jest tak, tak naprawdę oddział, do którego uczeń chce się dostać.
Żeby ułatwić wybór, dwudziestego szóstego lutego miasto organizuje Dni Kariery. piątego i szóstego kwietnia zaplanowano Festiwal Profesjonalistów. Także w jedną z kwietniowych sobót w kaliskich szkołach zostaną zorganizowane drzwi otwarte, a nabór ruszy trzynastego maja i potrwa do trzydziestego pierwszego maja. Kolejne alarmy bombowe w Kaliszu. Wczoraj mail o podłożeniu bomby przyszedł do Urzędu Miasta Kalisza. Policja przeszukała trzy budynki. Ratusz, urząd przy ulicy Kościuszki oraz willę Calisia. Ładunku wybuchowego nie znaleziono. Niedługo potem wiadomość o bombie wpłynęła bezpośrednio do kaliskiej komendy. Zagrożony był dworzec P K P. W przypadku ratusza nie podjęto decyzji o ewakuacji, ale już w przypadku dworca zarządca zdecydował inaczej. Ewakuowano około dziesięć osób. Budynek przeszukali policyjni pirotechnicy oraz przewodnik z psem służbowym. Niczego niepokojącego nie znaleziono, tak samo jak nadal nie ustalono autora tych głupich żartów. Kompletnie pijanego mieszkańca Kalisza zatrzymały wczoraj na ulicy Podmiejskiej osoby, które zauważyły, że kierowca wysiadł z auta i idzie chwiejnym krokiem. Mężczyzna miał ponad dwa promile alkoholu w wydychanym powietrzu.
Wszystko działo się wczoraj około południa. Na parking pawilonu handlowego przy ulicy Podmiejskiej podjechało białe Mitsubishi. Kierowca z trudem wysiadł z auta i wyraźnie chwiał się na nogach. Zachowanie postawnego mężczyzny nie uszło uwadze dwóch świadków. Postanowili oni interweniować, powiadomili kaliską policję i zatrzymali kierowcę, który z powrotem wsiadł do auta. Jednak wcześniej ze stacyjki wyciągnięto mu kluczyki. Początkowo kierowca siedział spokojnie, jednak tuż przed przyjazdem radiowozu wyszedł z auta i przemieścił się na pobliski skwer, gdzie usiadł na ławce. Tam też namierzyły go dwie policjantki. Na widok mundurowych pijany zaczął uciekać, ale w jego stanie było to niemożliwe. Ostatecznie zrezygnowany dał się zaprowadzić do radiowozu, gdzie przebadano go alkomatem. Mężczyzna miał w wydychanym powietrzu około dwóch i dwóch dziesiątych promila alkoholu. Nie posiadał uprawnień do kierowania. Policjanci sprawdzają, czy nigdy ich nie miał, czy też zostały mu one zatrzymane. Kierowca to czterdziestodziewięcioletni mieszkaniec Kalisza. Grozi mu do dwóch lat pozbawienia wolności.
Nauka samoobrony, spotkania z psychologiem i fitness. Między innymi takie darmowe zajęcia czekają na panie, które wezmą udział w popularnym kursie Bezpieczna Kobieta. Pierwsze spotkanie już w najbliższy poniedziałek.
Każdego roku w kursie bierze udział wiele pań w różnym wieku. Zajęcia, które od lat organizują wspólnie Komenda Miejska Policji w Kaliszu, Związek Zawodowy Funkcjonariuszy i Pracowników Więziennictwa przy Centralnym Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej oraz Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa są bezpłatne, a ich celem jest zwiększenie poczucia bezpieczeństwa u kobiet poprzez przekazanie im praktycznej wiedzy oraz nauka wzorców postępowania w sytuacjach bezpośredniego zagrożenia. Podczas zajęć panie nabywają podstawowe umiejętności z zakresu samoobrony oraz poznają jej prawne i psychologiczne aspekty. Zapoznają się też z zasadami bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
W tych wykładach, bo tak naprawdę policjanci będą prowadzić wykłady dotyczące bezpieczeństwa ruchu drogowego oraz profilaktyki społecznej ogólnie rozumianej. Oczywiście będą się mogły wszystkie panie dowiedzieć, co zrobić, jeżeli dojdzie do kolizji, do wypadku drogowego. Tutaj sam naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego będzie tłumaczył, co należy zrobić, kogo powiadomić i jak zachować się w sytuacji, gdy na przykład samochody blokują ruch.
Kobiety będą również ćwiczyć udzielanie pierwszej pomocy i poznają zagadnienia prewencji kryminalnej. Na zakończenie kursu każda z uczestniczek otrzymuje certyfikat. Kurs jest bezpłatny, mogą do niego przystąpić pełnoletnie mieszkanki Kalisza i powiatu kaliskiego. Zajęcia ruszają już dwudziestego piątego lutego. Grafik spotkań oraz informacje o zapisach znajdziecie na portalu fakty kaliskie kropka p l.
Kolejny sklep brytyjskiej marki Tesco znika z Kalisza. Market przy ulicy Legionów będzie czynny tylko do końca lutego. Pracę straciło czternastu pracowników sklepu.
Część regałów marketu przy Legionów już jest opustoszała. Towar z pozostałych półek znika szybko, bo klientów kuszą promocje kończące funkcjonowanie sklepu. Jak dowiadujemy się od pracowników, market będzie czynny do czwartku dwudziestego ósmego lutego do dwudziestej drugiej. W wyniku zamknięcia sklepu pracę straci czternaście osób. To kolejne Tesco, które znika z mapy Kalisza. trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku marka zamknęła swój duży market przy Alei Wojska Polskiego. Tesco w ubiegłym roku zamknęło ponad trzydzieści sklepów w całym kraju.
Najpierw wieloletnia działaczka P S L, teraz posłanka PiS i wiceminister w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, a już na wiosnę być może europosłanka. Angelika Możdżanowska będzie startować do majowych eurowyborów z listy PiSu w naszym województwie i to aż z drugiego miejsca. Niespodzianką jest fakt, że na liście z Wielkopolski nie znajdziemy Ryszarda Czarneckiego, którego billboardy już można spotkać w Kaliszu.
We wtorek wieczorem Komitet Polityczny Prawa i Sprawiedliwości przedstawił swoje jedynki i dwójki na listach do eurowyborów, które odbędą się w maju. Wśród znanych nazwisk polityków PiS, takich jak Beata Szydło, Beata Mazurek czy Joachim Brudziński, pojawiła się też posłanka związana z Kaliszem i Kępnem. Angelika Możdżanowska wystartuje z pozycji numer dwa z okręgu numer siedem, czyli w Wielkopolsce. Możdżanowska ustąpiła miejsca jedynie znanej postaci związanej ze środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości Zdzisławowi Krasnodębskiemu, który od dwa tysiące osiemnastego roku jest wiceprzewodniczącym Parlamentu Europejskiego. Nominacja Możdżanowskiej to spora niespodzianka. W poprzednich wyborach w dwa tysiące czternastym roku liderem listy Wielkopolski był bowiem Ryszard Czarnecki. Były wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego w tym roku też startuje, ale z Warszawy z pozycji numer dwa. Kilka dni temu w Kaliszu pojawiły się nawet billboardy reklamujące Czarneckiego. Możliwe, że miał to być wstęp do eurokampanii, ale takie plakaty Ryszardowi Czarneckiemu bardziej przydadzą się teraz w Warszawie. Angelika Możdżanowska urodziła się w Kępnie, była dziennikarką i ekonomistką. W parlamencie pojawiła się w dwa tysiące jedenastym roku. Wtedy zdobyła mandat senatora, startując z listy P S L. Cztery lata później została kandydatką ludowców do Sejmu i wygrała wybory. Była mocno krytyczna wobec działań rządów Prawa i Sprawiedliwości. Do dwa tysiące siedemnastego roku była przedstawicielką klubu parlamentarnego P S L w komisji badającej kulisy afery Amber Gold. W lipcu dwa tysiące siedemnastego Możdżanowska odeszła z P S L i została posłanką niezrzeszoną, a w październiku otrzymała stanowisko sekretarza stanu w Ministerstwie Rozwoju oraz funkcję pełnomocnika rządu do spraw małych i średnich przedsiębiorstw.
Bez wątpienia rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy był rokiem miłości. Przed pięćdziesięciu laty w naszym mieście sakramentalny tak powiedziało prawie dwieście osób i większość z nich w tym przyrzeczeniu trwa do dziś. A nagrodą za spędzone razem pół wieku są medale, które część ze świętujących w tym roku Złote Gody Par odebrała z rąk prezydenta Krystiana Kinastowskiego. Miłość, wierność i trwanie ze sobą na dobre i na złe. Zanim stanęli na ślubnym kobiercu i złożyli przysięgę, był moment, kiedy się spotkali. I jak większość mówi, od razu wiedzieli, że znaleźli osobę, z którą chcą spędzić resztę życia.
Na jakiejś potańcówce, to znaczy to była zabawa, więc tam żeśmy się poznali. No a potem się pociągnęło już, wiadomo, z różnymi urozmaiceniami przyjemnymi, bardzo przyjemnymi. No i się zakończyło tak, jak się zakończyło.
Ślubem i wspólnym żyli długo i szczęśliwie.
Mnie się wydaje, że sama miłość, ale to trzeba mieć do tego wszystkiego jeszcze przed oczami przyszłość. Nie tylko na dzisiaj, bo kocham cię, a potem nie wiemy, co dalej. Tylko trzeba umieć już jak z tobą, to na całe życie.
I tak jest. Różnie bywa, ale trzeba umieć sobie, różnie mówię, jak między, między małżeństwem tak różnie bywa, ale trzeba umieć i ulec, i wymagać. No i to wtedy.
Trzeba umieć żądać i wymagać, ale też tak samo ze swojej strony dać.
Tak jest. Tak. Tak, tak.
Ulegać.
Trzeba zrozumieć się, wyruza, wyruza, wyru, tak.
I zdrowie, żeby było, i zrozumienie jedno z drugim, po prostu takie wspólne dogadanie się, no, wszyscy, no i to takie jest życie, no.
Dzień po dniu leci, ani się nawet człowiek nie obejrzy, kiedy dzieci rosną i już wszystko dorosłe się zrobiło i jakoś szczęśliwie do tej pory, dzięki Bogu, nam się wiedzie.
Stosując ten przepis, przeżyli wspólnie pięćdziesiąt długich lat, chociaż jak mówili, czas płynie bardzo szybko i dopiero zaproszenie na uroczystość Złotych Godów organizowaną przez Urząd Stanu Cywilnego sprawił, że uświadomili sobie, jak długo trwają w postanowieniu sprzed pięciu dekad.
Są to pary, które zawierały związek małżeński maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Tych jubileuszy pięćdziesięciolecia za tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, czyli w, tak naprawdę w, dwa, w dwa tysiące osiemnastym roku ponad dziewięćdziesiąt par. A obecnie no, tych par coraz mniej zawiera związek małżeński. Zresztą widzimy, no, nie tylko tutaj u nas w Kaliszu, ale chyba w całym kraju. No, zmniejszyła się, drastycznie się zmniejszyła do lat ubiegłych liczba zawieranych małżeństw.
Medale za długie pożycie małżeńskie przyznaje prezydent R P. Najpierw miasto składa wniosek do wojewody, ten trafia do kancelarii głowy państwa, a kiedy zostanie zatwierdzony, medale i dyplomy wręcza prezydent miasta.
Pół wieku to bardzo dużo czasu. Przez pół wieku wydarzyć może się mnóstwo takich rzeczy, o których nikt by nie pomyślał, że wydarzyć się mogą. W skali świata, regionu czy miasta. Pół wieku człowiek ma nieskończenie wiele wspomnień. A Państwo macie te wspomnienia wspólne, przez co są one jeszcze piękniejsze. Zdaję sobie sprawę, że życie nie zawsze jest sielanką. Ale nawet jeśli coś się zepsuło, to potrafiliście Państwo to naprawić i nadal trwacie ze sobą.
I za tę umiejętność składania i trwania w miłości na przekór przeciwnościom losu wszyscy obecni na uroczystości, świętujący i ich bliscy oraz prezydent Kalisza i pracownicy U S C wznieśli toast symboliczną lampką szampana. Międzywojenna nuta to tytuł albumu, który na stulecie odzyskania niepodległości wydał raper z Koszalina Przemysław Majewski. Projekt jest niezwykły, bo na krążku znalazły się takie utwory jak Chryzantemy Złociste, Tylko we Lwowie czy Zimny Drań. Artysta chce rozdać młodym ludziom sto tysięcy płyt. Część trafiła do kaliskich uczniów.
Kilka dni temu Przemysław Majewski odwiedził trzy kaliskie licea, między innymi drugie liceum imienia Tadeusza Kościuszki. Informował o swojej inicjatywie i rozdawał uczniom płyty.
Jeżdżę po całej Polsce od kilku ładnych kilku miesięcy. Prowadzę akcję sto tysięcy płyt na stulecie odzyskania niepodległości. Do tej pory rozdałem prawie sześćdziesiąt tysięcy płyt. pięć tysięcy przywiozłem do Kalisza.
Płyta pod tytułem Międzywojenna nuta przypomina winyl, a artysta występuje w niej w stylizowanym na tamten okres szytym na miarę stroju. Na krążku znajdują się aranżacje takich utworów jak Chryzantemy złociste, Tylko we Lwowie czy Zimny drań.
Przed nami pokoleń wiele i tylu ludzi. Każdy miał swoje chryzantemy i im nuci.
Młodzież z zainteresowaniem podeszła do projektu.
Był przeprowadzony wykład, prezentacja teledysków, rozdanie płyt uczniom drugiego liceum. Wydaje mi się, że wyszło wszystko bardzo sympatycznie, uczniowie naprawdę się zainteresowali, jak i nauczyciele. Jest to mały kroczek do tego, żeby upamiętnić choćby stulecie odzyskania niepodległości.
Wydarzenie odbyło się dzięki staraniom Komitetu Kalisz dla Powstania Wielkopolskiego, Samorządu Uczniowskiego drugiego L O oraz współpracy z samym raperem. W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele Młodych Kaliszan, Młodych dla Wolności, przewodniczący Stowarzyszenia Kaliszanie oraz przedstawiciele Kaliskiego Kolibra.
To wszystko w magazynie miejskim. Więcej informacji z Kalisza i regionu znajdziecie na portalu fakty kaliskie kropka p l. Tam piszemy między innymi o mapie kościelnej pedofilii, która została zaprezentowana w Watykanie. Znajdują się na niej także miejscowości z diecezji kaliskiej. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dzisiejszy wieczór pochmurny ze słabymi opadami deszczu, sześć stopni na termometrach, na barometrach tysiąc cztery hektopaskale, wiatr umiarkowany. W nocy podobnie, również deszczowo i sześć stopni na plusie. Piątkowy poranek pochmurny ze słabymi opadami deszczu ze śniegiem. W ciągu dnia temperatura wyniesie minus jeden stopień Celsjusza. Ciśnienie wysokie, tysiąc dziewiętnaście hektopaskali. Wzmoże się też siła wiatru, wiać będzie z północnego wschodu.